Czy ty nagrywasz?
E, kurwa.
E, tak.
Zdradza mnie ta pozycja.
Zobacz, jak się cieszę, jak cię widzę.
Nope.
Idź. Idź.
Taurus, za bardzo się podnieciłeś, naprawdę. Za bardzo się podnieciłeś.
Używa. Ja akurat kupiłam używany H T C.
H T C albo Indeksa.
A, no właśnie.
do ciebie przyjadę, to mi zamówisz.
Okej.
Może zobaczymy.
też kupisz?
Ty już,
Mi kupuj, mi kup.
ty już trzymasz, ty masz już trzy komplety,
Ja nie mam nawet zmywarki.
Teraz, te, teraz też masz Hesterię?
starczy ci.
Dobra.
Tak, teraz też mam hysterię.
Ja chcę więcej.
Się kończą.
Dajcie, daj coś innym.
Jak to mi-
No, u nas się kończą. No, u mnie się temu.
zaczynają.
Nawet za roga nie mogę się Jezus Maria, za... O Jezu. Zaraz się zmiotuję. To jest ekstremalne. Ojej. Nie, nie ruszaj się! nie ruszaj się!
Tak, tak.
Nie! Ja się
Masz awatara, który wygląda tam. Właśnie David.
O, i mamy panią sprzątaczkę ładnie. Pięknie.
Jaką sprzątaczkę? No w łeb dostanie.
E...
Monster kill. Kill. Kill.
Okej.
Zaraz ci zdejmę te rękawiczki z łapek.
Oh hell no!
Nie! Nie, bo wtedy będę... Wtedy będę tym... Wtedy będę tym czło, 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 tym czymś.
Czeł, czełkiem? Człekiem?
To ty pierdalasz.
Jaka kukurydza, kurwa.
Czekaj, czekaj, pok, pok, ZiPeK, mogę? Mogę? Takie. Nice. Jak tego, jak, jak Steve pierwsza coś w Minecrafcie.
Pilnuj mojego ciała, idę ten, idę sobie dolać alkoholu.
Na niego pana YouTube'a.
No cześć.
No zajebał mi, oddaj go.
Ała. Duba, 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 du. Duba, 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 du.
Tak, tak zbliżasz, to aż się boję.
Będzie walka żółwi.
Czemu? Ale tylko poczuję. Taurus może potwierdzić. Tylko poczuję.
Kogo? Eee, przepraszam, ja miałem pilnować Taurusa, <laughs> proszę z niego nic nie korzystać. Jak jest na awku.
Nope.
Oni się gwałcą.
Kurde, następny. Ja pilnuję Taurusa, proszę z niego zejść. Obydwoje, sio.
To ten... Ee...
A tak!
Złaź z niego, złaź z niego.
Masz wrócić. On jest czy go nie ma w końcu?
Kurde, człowieku, to, to będzie udokumentowane, co robiłeś.
O, o, o.
Co tu, co tu się dzieje?
No próbowałem odgonić, kurde.
Dobierali się do ciebie. Miałeś jedno zadanie, miałeś jedno zadanie.
Eee, na nagraniu będziesz miał potwierdzone, że się starałem.
Ej, masz pozwo- pozdrowienia od Smile. Zapraszała nas. To, to była ona. Nie Anika po prostu.
Chociaż, chociaż kto wie.
Ty do mnie mówisz czy do niego? Do niego.
A czekaj, to nie jesteś Dave'em.
<laughs> Dał się, dobra.
Eee,
Jako jedyny! Zauwa- nie
dlatego ja niki włączyłem, żeby potwierdzić, kto to jest.
On ma taki telefon, gdzie jest na jedną baterię.
Tak! Przypomnę ci jedną rzecz. Dave ma full body. Ja nie.
No nie, patrz, nie patrzyłem na nogi.
Teraz masz dwie sprzątaczki.
No dobra, no to jedna w jeden kąt baru, druga drugi kąt baru, ja jestem na środku.
Ja tak ty to wiesz, jaką Wiesz, co bym tutaj robił?
Jest zachoda?
Ja chcę!
Proszę.
Oż ty kurde, złodzieju.
Cio!
Oddawaj loda, to był mój lód.
Ja się podzielę. Tylko trochę polizany.
A,
Ręce do góry.
o ile nie będę ten yy, robił za nawigację potem, to chyba będzie dobrze.
Turn left. Au, ściana.
Na środek pokoju.
We are, V R, V R Boys, w sensie Backstreet Boys, nie?
Pan, pan od YouTube'a,
Everybody, yeah. Yeah.
Yeah.
pan od awatarów i pan od drugsów.
No, awatarów.
Kurwa, przesuń mi się.
Nie tam włazisz, urwiesz mi od internetu.
Diabelska rzepa.
Którą stronę masz?
To jesteś piraty ile?
Znowu mnie wyginiesz.
Trzy, a powinny być cztery.
Mam na to certyfikaty cztery.
Nie weszłeś!
Odejdziesz.
Nie wszedł.
Zacięło mi się.
W pracy w lodówka jest lepiej zaopatrzona w alkohol niż ja teraz w domu. Ostatni zapas właśnie
Pamiętaj, zawsze trzeba mieć odłożony alkohol na czarną godzinę, bo nigdy nie wiesz, kiedy nadejdą czasy prohibicji znowu.
Hmm? No, tak samo.
Ale ten mały palec u tego jest jeszcze gorszy, mi się wydaje.
Jakiś spierdolony mini
Jak ten mój awatar z tym palcem.
Ale to, ale to nie ten, ale to, ale to nie, ale nie, to, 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 to nie ten, to nie ten czwartkowy, to nie ten ostatni.
Palec grzybalec.
A możesz to otworzyć?
Nieletnim piwa nie wolno dawać.
Pierwszy znalazłem.
Ja jak ten, ja na wierach muszę stać. To jest ta kwintesencja ty... tego.
A w deforeście tego ręka bolała.
No bo zanim pojechałam do Anglii, to byłam...
Tak? Nie, w tym, w Olbusie mnie bolało.
Że ja tylko jak przyjechałam do Anglii, to umiałam
No wtedy jak w Foreście mi dawałaś kole.
A. Ręka mnie boli.
Dobra, mam.
Daj tę kolę.
A, bo je, je można trzymać przed sobą wyciągniętą rękę.
Co znałam.
Jakieś zielone, to chyba szparagi.
Szparagi.
Łe, ty tam kury idź głaszcz, a nie łe.
Smakują, ta, smakują ponoć tak sobie, ale gorzej jest, dopie, do, gorzej jest dopiero po zjedzeniu tego.
Ja, ja nie wygłasz, ja nie wygłaszę tak dobrze twoich kur jak kata, ale mogę się postarać.
No, no, do tego to się nikt nie ma, nikt nie równa, nie? Głasku, głasku.
Nie.
Ja pierdolę.
Ten, ten, ten tego.
No to czasy, kiedy byłem chujowy w robieniu modeli.
Ty, a wtedy robiłeś lepszy niż teraz.
Ta, ta owca to chyba jest w ciąży, bo jakoś dziwnie chodzi, nie? A ja sobie, no nie wiem, no rentgena nie mamy, jak prześwietlimy. No co będę...
Jak to jak? Jak to jak?
Jak, no.
Jest
Cho- chodzą, chodzą całym stadem razem...
Rękawiczka?
Rękawiczka. Chodzą całym...
Gdzie, gdzie, jak ty, jak ty rękawiczką chcesz to wymacać?
Nie się zgnieciesz jeszcze.
No. Co by?
Taurus, chciałbyś nam o czymś powiedzieć?
Praktykowałeś?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Czy, czy ty to robiłeś po pijaku?
Może?
To...
Gabo, Gabo. Wyglądasz jak coś, co, co, co rano wyciągam z pępka.
Bez kitu.
No konie zawsze śpią na stojąco. Jak podobno siada, jak jest zmęczony już bardzo albo chory, to wtedy tak.
Tak, a dopiero rano cię opada, jak się, jak się wysikasz.
Chyba, że albo, albo, albo ewentualnie, ewentualnie.
Inaczej, no proste pytanie. Y, kto pije?
Jestem powrotem.
Kto pije? Pije?
Ja mam wodę.
Chyba prościej
Taurus pije po raz pierwszy, Taurus pije po raz drugi. Kto jeszcze pije, kto jeszcze pije? O, widzę, widzę, dobra. A, dobrze, dobrze, Cza, dobrze, no, no, Majuś. Majuś pije po raz pierwszy, Majuś pije po raz drugi. Kto jeszcze pije, kto jeszcze pije?
Ja zgłaszam, nie, ja zgłaszam nieprzygotowanie.
Siara. Ale siara.
Dobry,
To już piąte w tym miesiącu.
No hej.
Badu badu.
I nic nie powiedzieli.
To już piąte w tym tygodniu.
Pan od YouTube'a. Coś jeszcze?
To muszę wypić za ciebie.
Miałem to samo powiedzieć przed chwilą.
Zabrać, zabrać, Przywiązać do drzewa.
Jak mi przeczytałeś.
ZiPeK nie?
Nie wolno!
A co ja, co ja robiłem?
Widziałam ci rękę wyciągasz do ogona, nie wolno.
Do tego brałem, o, chciałem zjeść.
Zastanawia. Widzicie, widzicie jakie tego, jak to, wiecie jak koty wyglądają, tego jak to suche, a...
Mina, Boże. O Boże.
ZiPeK, tylko pamiętaj, że po alkoholu nie pokazuj mi swoich gumofilcy. Będziesz śpiewał, zabierz mnie do swojej obory, będą świnie i maciory.
Dobra. ZiPeK.
Wiecie pięć kota? O kurwa. Ale kurwa zjebałem.
A, ale z siebie kurwa mak.
Trochę pijany. Taki.
No tym to najwyżej może kurde jakiegoś tego... Yy, Kofika czy zwierz.
No to mamy demona pijaka.
Hej. Żartuję.
Gdzie?
Ktoś idzie.
On mi pokazuje, że tu jest, tylko że go nie widzę.
To znowu update?
No nie, no. Ty, no weź mnie nie strasz, że up... Przecież wczoraj był update, nie dziś. No co oni, kurwa?
Jeszcze jest jakieś pomieszczenie?
Nie.
Nie? Nie ma tu pomieszczeń innych.
Tu jest awczy, kurwa, za
Surprise, motherfucker!
No, skubany się schował.
Ale was zrobił chuj.
Czekaj, napiszę do kokainy.
Jebany umie się chować.
Cybermarian mówił drzem ze świni. I się tak zamienia w tą kostkę z palców.
Dżem ze świni. O, jakie to dobre.
Ja pierdolę. Ale to będzie, to będzie mem bardzo ciężki do przetłumaczenia niektórym.
W pubie, do którego chodziłem, właśnie był ten, był taki drink jak spe, e, sperma barmana.
Soro, pomóż mi, potrzebuję twojego mężu. Możesz tam zejść po
Mają pomysły do nazwy.
Podam ci, podam ci kieliszek i dajesz, no. Dajesz.
Znaczy, e, W pubie, którym to piłem, to była...
Spokojnie.
Co się dzieje?
Dzwońcie po karetkę.
Proszę bardzo, mój, mój współpracownik dodał naprawdę dużo od siebie, zatem na zdrowie.
Let's do this.
Wiedziałem, że to się
Daj mi masz.
Nie, nie, dziękuję.
Zamówiłem ci drinka.
Przepraszam, on naprawdę się tak postarał głęboko, żeby dać naprawdę cząstkę siebie.
Słyszałem.
Z taką pracą.
Ja w, praktyka, i, ja w praktykach mam wpisane onanista.
Tak, tak, taki.
Żółta strefa, jak ludzi zapraszasz do baru?
Wirtualnie się nie liczy.
Wszyscy się kurde koroną pozarażają.
COVID free.
COVID free.
Hej.
Ja, ja coś czuję, że ten, że Ox zaczyna zgapiać ode mnie styl. Przynajmniej opaleniznę.
Co? Ja pierdolę, aha, aha. No kurwa, przecież numer, numer nie jest czarno-biały, no nie dobijaj mnie. Dobijaj mnie.
Tak, wymieszam, wymieszam mięso z mlekiem. Okej, dobra, jeszcze jakoś dojdzie. Albo nie, lepiej z kolą. Coca-Cola Light.
Złaź mi z tego stołu. Sio!
Get over here!
Kurde, dopiero co myłem.
Kysz, kysz.
Dopiero co myłem ten blat. Gdzie tu jest jakaś ściera? Gdzie tu jakaś szmata jest? A pani, a pani to co, to, to, to nieupoważniony, jestem wzbroniony, przepraszam bardzo, e. Bo poroz...
Już jedna poszła i druga
Porozbijasz! Szef mnie zajebie. Kurde. Co tu, co tu za ludzie? To wszystko jest wina.
Lustrza.
To wszystko jest wina tym, tych szpiczastych nóżek.
Idź ty.
To wszystko wina ta, to wszystko wina tapera.
Przepraszam, a jakaś łyżka, cokolwiek? Mam rękoma to jeść, czy jak?
W końcu jesteś kotem, nie?
No nie wiem, no.
No słuchaj tym językiem.
Co to za bar? Nabierz.
Ty krową!
Mm.
Nie wiem, co to za bar, jakoś nieprzystosowany w ogóle. Kurde. Człowiek za takie pensje tu, tę pensję tu pracuje, ja nie wiem.
Panie, pan zobaczy, to nie działa.
Kurde, zamarzła.
Przeterminowane, składa, składam reklamację, proszę.
Co, Milki? Hmm? Hmm? Co tam u ciebie?
Zam zamarzła, tylko kurde, trzeba do mikrofali rozpuścić. Nie, takie, to teraz takie szybkie jedzenie robią, wszystko zamarznięte, dopiero trzeba odgrzewać i rozpuszczać.
No ale to pomimo tego, że jesteś facetem, cię puknął, gdybyś był w tej postaci.
I bet your mother likes it like this. She loves it. Yeah.
A, wszyscy mi to mówią.
Widzisz? Masz w sobie to coś.